Hej, cześć widzowie, jestem Kondrowex. Dzisiaj po raz kolejny nagrywamy z FNAFa Security Breach. Ostatnio wychodziliśmy z Mega Pizzaplexu, daliśmy leave, ale jest też druga opcja stay. Zostajemy. I dawno nie było odcinków, ponieważ byłem chory, później jakoś nie miałem ochoty na nagrywanie, ale już wrócimy do serii. Dostaliśmy Party Passa i yy, seria z FNAFa już powoli się kończy, więc chciałbym się was zapytać, co byście chcieli jeszcze zobaczyć. Wejdźmy sobie do Freddy'ego. Jako że dostaliśmy Party Passa, to jak mieliśmy tutaj cztery wizje, wyjdziemy i mamy tu jeszcze y, Use Party Pass to find the find Faz Camera i, i Monty Golf. Więc pójdziemy sobie to znaleźć. W ogóle na różowo nam się prezenty podświetlają. Więc możemy je zebrać w sumie. Teraz. Dziś będzie taki bardziej luźny odcinek. Sobie pochodzimy. Wejdźmy sobie tędy. Mhm. Już zobaczył nas staffbot. I tu jest Chica. Więc sobie nie pochodzimy. Nie pozbieramy prezentów. Tutaj też jest jeden. Na pewno będzie też jakiś odcinek, który sobie po prostu pozbieramy my te wszystkie prezenty. Dzisiaj spróbujemy jeszcze zrobić sobie yy, znaleźć Faz Camerę. Będziemy sobie window, będzie cięcie. Ok, widzowie, jesteśmy już na miejscu. Schowajmy się do Freddy'ego. Pójdziemy sobie do Monty Golfa. Tu jest Fazer Blast. Ja sobie... O, tam jest golf. Monty Golf. Chodźmy tędy. Kids Cove. Gdzie jest wejście? Chyba gdzieś tutaj. O, chyba gdzieś tam. Chodźmy tędy. No tak. To jest prezent, już widzimy. Co go zbiorę. Kolek jakiś skąpiony za trawą. <laughs> Co tam? Frozen Monty Trade. Ready? Gdzieś jeszcze. O, tu jest. Kolejny.
I co w tym? Glam Monty Figure. W sumie fajna rzecz. Ojojoj. No. Musimy tego bota. O, w ogóle to naprawili. Kiedyś to było tak, że on znikał po prostu.
Look for the security office in the back hallway. Since there is no flash photography allowed in Monty Golf, Faz Cams are often confiscated here. Mainly because they are only sold in Monty Golf. It is a very clever marketing plan.
Okej. Z tego co rozumiem, musimy znaleźć Security Office, w którym będzie Faz Camera. Więc jest winda. Monty nas tu zapraszał. Mówił, żeby nie przychodzić po nocy. My się oczywiście nie słuchamy. Idę sobie do Freddy'ego już. I przejście się otworzyło. Na razie tu nie ma zbytnio wielu prezentów. A, i w ogóle save'y nie działają. Jest tylko jeden główny save przy windach. Tak to nie działają po szóstej A M. O, tutaj jest Recharge Station. Idealnie się przyda, choć Freddy ma trochę mało procent. Dziesiąty Security Passa. I to chyba dziesiąty Security Pass to chyba będzie w D L C. Dobra, naładujmy sobie Freddy'ego. Bo jak wiecie, niedawno wyszł pierwszy teaser do D L C z FNAFa. I tam będziemy grali jakąś dziewczynką. Czy to jest w ogóle konsola? Nie wiem, czy to jest ta, bo słyszałem, że na, niektó- że na niektórej da się grać... Tak, tak, da się. To jest ta. Zagrałem sobie w golfa teraz. <laughs> Za to jest jakiś achievement chyba też. Okej. Jak to działa? Tak sobie ustawiamy. Jak to działa? Tutaj zmieniamy jakąś strzałkę. To jakaś tabela. Rozumiem. A, okej, dobra. Czyli musimy ta przytrzymać lewy przycisk. Chyba. Nie, nie rozumiem.
A, dobra. Już czaję. Musiałem tak jakby tutaj i przesunąć myszką. Bym chciał to tak zrobić. Jestem słaby w golfa, więc to może bardzo długo potrwać. Okej. Ojej, oj, trochę za mocno. Tyle. Nie, za lekko tym razem. Ojej, oj. O, dobra. Udało się. Tu jest dziesięć, dziewięć stage'ów. Ten pierwszy był najłatwiejszy. Tak i sobie z nim poszło. Okej, tu jest pizzeria z FNAFa jeden chyba. Jak to wygląda? Chciałem się odbić od tej ściany. I polecieć. Dajmy tako. Okej. Teraz dajmy tak. Dobra, tu jest dołek. Chociaż jest ciemno. Słabo go widać, ale on tu jest. I kolejne trzy strołki. To jest to już dobry wynik w porównaniu do tego, co mieliśmy poprzednio. Okej, tu znowu jest coś podobnego, jakaś pizzeria. I odbije się tak. Okej, to są jakieś worki treningowe chyba. Tam jest taka dziura. Chciałem spróbować do niej wlecieć. Okej, wydaje mi się, że ono nam jakoś pomoże. Tam tyle. O! Dokładnie, idealnie ona wypadła. Tam. O! Co tu jest? Okej, tu jest jakiś wiatrak i musimy chyba wcelować idealnie. Pójdźmy teraz. Nie, nie udało się. Może teraz? O, dobra, udało się. A, myślałem, że już wpadnie tak. Dobra. Kolejne trzy ruchy. Wydaje mi się, że jest git nawet. Okej, tu są takie torty, przynajmniej widzimy. Ile ich jest. I teraz. O, tutaj już było blisko bardzo. I chodźmy ten, tako. Proszę, proszę. Dobra. Za dwoma strzałami się udało, więc jest fajnie.
Okej, tutaj nie wiem, co to jest za miejsce. A, to jest chyba Sister Location. Tego, co mi się wydaje. Jest dosyć ciemno, ale wydaje mi się, że tak o. Takie coś powinno być. O nie. Tu trzeba bardzo mocno. I tu jest też taka jakby zgniatarka. Wiecie, co jakiś czas podnosi. O, teraz jest podniesiona. O, trzeba na maksa. Teraz opadła i się podniosła. Więc na maksa. Gdzie tu jest dołek? Proszę. Aj, myślałam, że już wpadnie. Dobra. A już miałem taką chwilę, bo to się tam prawie zatrzymało, ale już na szczęście był ten spadek. O, to jest z Daycare'a, tu jest Sundrop, a tu Moondrop. Mhm. Dobra, spróbujmy jakoś tak o. Okej, tu jest dołek. Ja bym się od tej ściany tak trochę odbił. Jakoś tak, o nie. Za lekko. Dobra, gdybyśmy się teraz tak trochę mocniej z tego miejsca wybyli, jakoś tak. Okej. Wydaje się to dosyć ciężko. Wygląda to na ciężko. Ale udało nam się to przejść za czterema strzałami. Wydaje mi się, że to dobry wynik. A ta mapa wygląda na ciężko. Okay, to jest Balloon Boy. Coś, czego wiele osób nienawidzi. Ja bym se dał tak o. O nie. Chyba dołem spróbujemy. No i znowu wypadliśmy. Trzeba trochę lżej. Myślę, że tyle powinno starczyć. Nie, nadal wypadliśmy. Chodźmy w tą stronę. I tak o. O, dobra, jest super. Tutaj Balloon Boy wyskakuje ciągle. I teraz chodźmy tutaj. O nie, za mocno. Tak o. Dobra, to było dosyć ciężkie. Za szóstym razem dopiero się udało. Okej, tutaj jest jakaś nocna. Tam jest Monty. O, to coś czuję, że to będzie ciężkie. O, poczekajcie, tu musimy tak trafić. O, wydaje mi się, że będzie dobrze. O, dobra, udało się. O nie. Gdzieś tu spadło.
Coś czuję. Dobra, odbijmy się tu od ściany. O nie, chciałem cofnąć. Dobra, wydaje mi się, że tak będzie dobrze. Tak o. Dobra, wchodzimy gdzieś. O, jesteśmy gdzieś tu, nic nie widzę. Dam tak o. Dobra, i teraz proszę, żeby to się udało. Dobra, za piątym razem. No było to dosyć ciężkie. Okej. Zagraliśmy sobie w golfa i to chyba tyle. Żadnego osiągnięcia nie było. Nie wiem dlaczego. Ale zagraliśmy sobie w golfa. <laughs> U Montiego. Zaraz musimy tego security badge'a szukać. Na razie nam ładuje. Okej, jesteśmy. Chodźmy do Frediego. Tutaj pełno stopotów. O, tutaj jest prezent w tym domku, więc spróbuję tam pójść. O, albo nie, pójdę tam, bo to są drzwi z oznaczeniem security, yy, tak jakby, że tu jest security badge. I tu jest jakiś vent. Monty coś gada. O, i tu jest znaczek security badge'a.
The security office is nearby. You might want to look around the office and see if there is a way to stop Monty from hunting you.
O no, jest safe. Tu jest wyjście. Tu jest dużo. O, tutaj jest.
They know you're here. Get the security upgrade and get out.
Okej, jest jakiś alarm chyba. Hasło. Weźmy te prezenty szybko.
What's this?
O, fast kamera.
Looks like an old camera.
That is
No i możemy testować animatroniki.
Faz Cam. If you are in trouble, use camera flash to stun the other ant.
Zresztą jeszcze ten.
You found the Mazercise ticket.
O, Mazercise ticket.
Mazercise.
Chyba będziemy musieli do Mazercise'a pójść. Wziąłem jeszcze tego security badge'a. Fast kamera jest pod trzy i to możemy animatroniki. Jeszcze więcej alarmów. Wejdźmy sobie do Frediego, żeby być bezpiecznym. I wyjdźmy stąd tędy. O nie. Tu jest wyjście. Zapisać gry nie możemy. Chodźmy sobie tędy.
Okej, tu jest prezent, ale są staffboty. Ja bym chciał go zabrać, tylko jak ten staffbot tu przejedzie. Okej. Chodzę. I zbieram go szybko. Dobra. Flashlight battery upgrade. Więcej baterii. I wyjdźmy stąd. To chyba tyle. Znajdźmy teraz jakąś nową misję, czy nie? Sprawdzę to. Okej. Ba- Bardzo myszka laguje, nie da się trafić. Widzimy się, jak uda mi się trafić. Okej, myszka się skalibrowała, jest. Tutaj escape do Pizzaplex. sto. Nie. Office to office. Nie pamiętam, która to była misja. No chyba mamy find out how the commies Monty. Czyli musimy e, zniszczyć takiego Montiego. Dobra. Dostaliśmy bilet do Mazercise'u, więc obstawiam, że tam gdzieś mamy pójść. Ja spróbuję tam dojść i myślę, że to już będzie w następnym odcinku. Na tym sobie skończymy ten odcinek. Dzięki wielkie za trwanie do końca. Trzymajcie się. Cześć.